A, znam cię. Spotkaliśmy się już.
Krotok Jabart Mora. Witaj przy ognisku szamana. Ja jestem GROMCZAK i dzisiaj mam dla ciebie opowieść o kolejnej ciekawej modyfikacji do Gothica trzeciego. Usiądź więc wygodnie, weź bucha bagiennego ziela i posłuchaj. Lista modów do Gothica trzeciego ciągle się poszerza o nowe dodatki poprawiające wygląd gry, o nowe animacje czy nawet dodatkowe historie. Nie są to co prawda tak ambitne projekty jak do jedynki czy dwójki, ponadto tych modów nie powstaje aż tyle, są wydawane dużo rzadziej, a wszystko to z powodu nieporównywalnie mniejszej popularności gry względem poprzednich części, jak również trudniejszego modowania przez słabo zoptymalizowany silnik czy wręcz samą grę. Najczęściej nowe mody, jakie powstają, od razu stają się częścią modpacka, nie są wydawane jako samodzielne pluginy, ale od dłuższego czasu nic nowego do modpacka się nie pojawiło. Czy więc oznacza to, że też nic nowego do gry nie powstaje? Otóż nowe mody jak najbardziej powstają. Rzadko, bo rzadko, ale jednak. Jak być może część z was kojarzy, jakiś czas temu pojawiła się nowa modyfikacja Gothic trzy Animations Redone Two-Handed Swords, która zmienia animację walki młotami, toporami i mieczami dwuręcznymi na zupełnie nowe, niedostępne w modpacku, a co ważniejsze, plugin jest też kompatybilny z tamtejszym modem Intuitive Combat System, co finalnie dawało bardzo zróżnicowane style walki różnym typem broni. O projekcie Animations Redone dla mieczy dwuręcznych możecie dowiedzieć się więcej w osobnym materiale poświęconym tejże modyfikacji. Zachęcam do jego obejrzenia, gdyż uważam, że to zdecydowanie najlepszy na ten moment tego typu mod do Gothica trzeciego. Link do filmu, jak i do samego moda zostawiam w opisie tego materiału, ale czemu o tym teraz mówię? Otóż twórca Gothic trzy Animations Redone, Timor jeden dwa trzy cztery, stworzył nowe pluginy obejmujące kolejne style walki. Walkę kosturami, włóczniami, halabardami oraz walkę dwiema broniami. Są to dwa nowe mody, które zamierzam wam dzisiaj zaprezentować i pokażę też, jak je zainstalować. Gothic trzy Animations Redone Staffs and Halberds. Pierwszy mod, jakiego nazwa wskazuje, dotyczy takich broni jak włócznie, kostury, halabardy i wszelkich im podobnych innych typów. Podobnie jak przy mieczach dwuręcznych i tutaj zmiany dotyczą każdego rodzaju ataku. Wszystkie nowe animacje są płynne, zostało zapewnione odpowiednie przejście z jednej postawy do drugiej, zmieniła się też animacja bloku, jak i ataku z obrotu, który był też w oryginalnych animacjach Gothica trzeciego. Wygląda on podobnie, tyle że jest troszeczkę wolniejszy i zamiast kilku obrotów postać robi tylko jeden, ale za to o większym zasięgu. Poza tym autor nałożył większy nacisk, żeby te wszystkie animacje były adekwatne do typu broni, których mod dotyczy. Pojawił się więc atak pchnięciem, co tylko urealistycznia walkę przede wszystkim włócznią bądź halabardą, ale nie tylko, ponieważ bardzo dobrze też pasuje do kosturów. Troszeczkę mniej do takich broni jak kosy, ale przecież nie można mieć wszystkiego. Gothic trzy, jakby nie patrzeć, pod tym względem jest mocno ograniczoną grą. Ponadto szybkość wszystkich ataków odpowiednio odzwierciedla typ broni, jaką się posługujemy. Wygląda to dobrze przede wszystkim przy halabardach, zwłaszcza tych Które w trójce zostały pokazane jako bronie ogromne, więc też zapewne bardzo ciężkie. Może z kosturami jest troszeczkę mniej immersji, ale pamiętajmy, że te bronie należą do kategorii broni dwuręcznych, a tak się już ostało w grach, że posługiwanie się nimi jest po prostu wolniejsze. Co ciekawe, w przeciwieństwie do pozostałych modów z serii Animations Redone, dla kosturów i halabard autor udostępnił opcjonalne różne animacje dla poszczególnych typów ataków. Także jeżeli nie odpowiada wam wersja główna, to te animacje możecie sobie dowolnie zmiksować, kładąc na przykład większy nacisk na ataki pchnięciem, a nawet pojawił się atak z wyskoku. Dla każdego typu broni są dostępne trzy lub cztery różne warianty animacji, w tym takie o zwiększonym zasięgu ataku. Macie więc z czego wybierać, a ja wam teraz pokażę kilka przykładowych wariantów tych animacji. Na koniec jeszcze warto zaznaczyć, że zmian można dokonywać tylko w czterech z pięciu rodzajów ataków. Ten atak z obrotu to jedyna animacja, której zmiany nie możemy dokonać. Gothic trzy Animations Redone Dual Wield. Drugi mod, jak już się domyślacie, dotyczy walki dwiema broniami. W tym przypadku zmian w animacjach jest niewiele, gdyż jeżeli chodzi o samą walkę, te dotyczą wyłącznie ataku normalnego, czyli tego za pomocą krótkiego kliknięcia lewego przycisku myszy. Pozostałe zmiany to nowa postawa obronna, nowe animacje poruszania się z wyciągniętą bronią i nowe animacje dobywania i chowania broni. Reszta ataków pozostała bez zmian i wydaje mi się, że to w sumie dobry pomysł, jako że te ataki prezentują się jak najbardziej w porządku. Jeśli więc chodzi o tą nową animację normalnego ataku, to postać do zadawania ciosów korzysta teraz z obu broni, a nie jak było wcześniej tylko z tej trzymanej w prawej ręce. Rzecz jasna, jedno kliknięcie to jeden cios, natomiast postać raz będzie uderzać jedną bronią, a raz drugą, co sprawia, że walka tym typem broni jest dużo bardziej realistyczna, ale i znacząco zyskała na płynności. Warto też zaznaczyć, że te ataki są szybsze niż w oryginale. Pierwotnie atak normalny dwiema broniami niczym się nie różnił od walki jedną bronią, mieliśmy dokładnie tą samą animację i druga broń w ogóle nie była wykorzystywana. Teraz, jako że postać korzysta z nich naprzemiennie, te ataki są znacznie szybsze, co nie daje przeciwnikowi chwili oddechu, tak jak to w zamyśle ten styl walki powinien robić. W kwestii reszty animacji, to tutaj nie ma żadnych fajerwerków. Podczas biegu postać, zamiast krzyżować broń, trzymać ją będzie bardziej przed sobą, na sztywno. Czy wygląda to lepiej, czy gorzej, to już jest kwestia indywidualna. Animacja dobywania i chowania broni jest troszeczkę wolniejsza, ale za to mam wrażenie, że jakoś to mimo wszystko lepiej się prezentuje. Jeśli graliście w Skyrima z modem, który pozwala trzymać oręż na plecach zamiast przy pasie, to właśnie ta animacja wygląda bardzo podobnie jak tam. Bardzo podoba mi się za to animacja nowej postawy obronnej. W oryginale postać stawała tak jakby trochę bokiem w rozkroku i o ile w miarę to pasowało do ataków inicjowanych z postawy obronnej, tak już samo blokowanie no raczej było po prostu średnie, jakbyśmy wręcz zapraszali przeciwnika do zadawania ciosów pchnięciem.
Teraz postać jest skierowana bezpośrednio w stronę przeciwnika i unosi obie bronie przed siebie, gdzie jedną jasno sygnalizujemy, że będziemy nią parować, a drugą mamy przygotowaną do kontry. Być może trochę to nadinterpretuję, niemniej tak jak powiedziałem, bardzo mi się ta postawa obronna podoba, uważam, że prezentuje się ona znacznie lepiej niż w oryginale, a całościowo mod w bardzo fajny sposób ulepsza animację walki dwiema broniami, nadaje jej charakterystyki odpowiadającej temu stylowi walki, który ma być dynamiczny, ma bazować na ciągłej i nieustannej ofensywie, kosztem rzecz jasna obrony. Zanim jednak przejdziemy do procesu instalacji, muszę jeszcze wspomnieć o modyfikacji Animations Redone Two-Handed Swords, który od czasu, kiedy o nim ostatnio mówiłem, dostał nową aktualizację zanumerowaną trzy zero. Co się zmieniło? Przede wszystkim nie mamy już podziału na dwie wersje moda, jak to było wcześniej. Autor finalnie zdecydował się powrócić do stylu animacji z wersji jeden jeden, czyli tej bardziej realistycznej, która zresztą i tak zebrała dużo więcej pozytywnego feedbacku. Oczywiście doszło też do nieznacznych zmian w animacjach, które były efektem poprawek w działaniu moda, delikatnie zmieniła się animacja blokowania, żeby lepiej dostosować ruch postaci do aktualnej postawy, doszło do małych poprawek w poruszaniu się z wyjętą bronią, jak i upłynnione zostały animacje podczas zmiany rodzaju ataku, przejścia w ruch czy wejścia w postawę obronną. Wszystko po prostu prezentuje się dużo lepiej i płynniej niż wcześniej i co najważniejsze, usunięta została większość błędów, jakie wtedy się pojawiały. Także jeżeli gracie już z modem Animations Redone, to zdecydowanie polecam wam go sobie zaktualizować do wersji trzy zero. Jak wgrywacie mod od nowa, to instaluje się go tak samo jak te starsze wersje, a w przypadku aktualizacji wystarczy po prostu podmienić pliki. Wracając jednak do nowych pluginów, to jak w ich przypadku wygląda proces instalacji i czy są one kompatybilne z innymi modami? W kwestii instalacji to nie ma tutaj żadnej wielkiej filozofii. Oba mody instaluje się w ten sam sposób, dlatego też pokażę wam to na przykładzie Animations Redone, Kostury i Halabardy. Oba dodatki są dostępne na stronie Nexus Mods i linki do nich macie w opisie pod filmem. Na początek pobieramy główny plik moda. Przypominam, że w tym konkretnym przypadku możemy sobie dodatkowo zmienić animację poszczególnych typów ataków, także jeżeli będziecie chcieli to zrobić, to jeszcze będziecie musieli pobrać z sekcji Optional Files plik z różnymi animacjami. Najpierw jednak zajmiemy się plikiem głównym. Pobrany plik należy wypakować. Wypakuje nam się folder podłoga Compiled Animation. Teraz cały ten folder należy wrzucić do folderu data, który znajduje się w głównym folderze gry Gothic trzy. Ścieżkę instalacji wyświetlam wam teraz na ekranie. Przypominam, że ten proces instalacji, tak jak powiedziałem, jest taki sam dla obu modów. Gdyby komputer poprosił was o podmianę plików, to oczywiście to robicie, aczkolwiek jeśli nie macie zainstalowanych żadnych modów wpływających na te same animacje, to nie powinno być takiej potrzeby. I to właściwie tyle, mod jest zainstalowany. Teraz jeśli chodzi o te opcjonalne pliki, to co robimy? Standardowo trzeba wypakować pobrany plik.
Wypakują nam się cztery foldery, gdzie każdy odpowiada za konkretny rodzaj ataku. Ataki szybkie, ataki standardowe, atak mocny i atak kończący. Ataku z obrotu, tak jak powiedziałem, nie można zmienić. I teraz w każdym z tych folderów mamy kolejne trzy lub cztery foldery odpowiadające za animację ataku. Wybieracie jeden rodzaj animacji, które chcecie sobie wgrać. Na przykład dla ciosu kończącego wchodzimy sobie w folder Finishing Attacks i tam na przykład chcemy sobie wgrać numer drugi, czyli Finishing Stab Attack. Wchodzimy więc w ten folder i teraz całą jego zawartość, czyli te pliki w formacie xmod, przenosimy do folderu podłoga Compiled Animation, który znajduje się w folderze Data w głównym folderze gry Gothic trzy. Ponownie całą ścieżkę instalacji wyświetlam Wam na ekranie. Kiedy komputer nas o to zapyta, podmieniamy wszystkie pliki i nowe animacje mamy wgrane. Tą samą czynność wykonujemy dla każdego wybranego rodzaju ataku i takich zmian możecie dokonywać tyle razy, ile chcecie. Nie trzeba za każdym razem zaczynać gry od nowa, także w każdej chwili możecie sobie te animacje zmienić, jeżeli wam się znudzą albo się po prostu nie spodobają. A jak wygląda kwestia kompatybilności z modpackiem? Teoretycznie mody nie powinny działać z pluginami odpowiadającymi za animację walki broniami dwuręcznymi, aczkolwiek twórca w jednym z komentarzy napisał, że teoretycznie wszystko, co znajduje się w folderze podłoga Compiled Animation, zawsze będzie nadpisywać zmiany z modów, w tym i zmiany z modpacka, także być może i te mody też będą działać. Nie widzę jednak powodu, żeby ktoś chciał instalować pluginy Timora z modami modpacka, które się wzajemnie wykluczają. Co się jednak natomiast tyczy moda Intuitive Combat System, to ten jak najbardziej działa z pluginami Animations Redone, dodatkowo je uzupełniając o dużo lepszej jakości animacje walki bronią jednoręczną. Krótko więc podsumowując, nowe mody Animations Redone na walkę dwiema broniami, na walkę kosturami i broniami kłutymi to naprawdę świetnej jakości dodatki uzupełniające animacje walki w Gothicu trzecim. Walka dwiema broniami nie ma co prawda aż tak wielu zmian jak pozostałe dodatki z tej serii, niemniej te animacje, które uległy zmianie, są bardzo płynne, dobrze pasują do tego stylu walki i moim zdaniem przynajmniej wyglądają po prostu dużo lepiej. Jeśli chodzi o kostury, halabardy i włócznie, to tutaj zmian jest znacznie więcej, do tego mamy wybór różnych animacji dla każdego ataku, także na pewno każdy znajdzie coś pod siebie. Przede wszystkim pojawił się atak pchnięciem, który świetnie pasuje do walki tym typem oręża. Wiadomo, że nie wszystkie animacje wyglądają idealnie, jedne są lepsze, inne gorsze, szczególnie dziwaczny trochę jest ten atak z wyskoku, ale tak jak powiedziałem, można sobie część z tych animacji pozmieniać. Cała seria modów Animations Redone to na pewno świetna alternatywa dla tego, co już w Gothicu trzecim dobrze znamy. Mamy teraz naprawdę spory wybór tego typu modów, bo są trzy pluginy w modpacku, mieliśmy jeden na miecze i topory, a teraz dochodzą kolejne dwa. Co jednak najważniejsze, pluginy Animations Redone można instalować wraz z zawartością modpacka oraz tamtejszym pluginem Intuitive Combat System, co tylko jeszcze bardziej urozmaica walkę różnym typem oręża. Pamiętajcie, że dodatki z modpacka wpływające na animacje są wzajemnie niekompatybilne, nie można ich razem wgrywać, a tutaj Intuitive Combat System spokojnie działa z całą serią Animations Redone i w ten sposób mamy zupełnie nowy wygląd całej walki w zwarciu w Gothicu trzecim.
Także jeżeli chodzi o mnie, to ja gorąco polecam oba dzisiaj omówione mody od Timora jeden dwa trzy cztery, jak również jego wcześniejszy mod na miecze i topory dwuręczne. Uważam, że cała seria to najlepsze mody na animację walki w Gothicu trzecim. Oferują dużo więcej i w dużo lepszej jakości niż to, co mamy w modpacku. Ponadto działają z tamtejszym modem Intuitive Combat System, który również gorąco polecam dodatkowo sobie wgrać. Szkoda, że Animations Redone nie są częścią modpacka, ich instalacja byłaby wtedy o wiele szybsza, o wiele prostsza, no ale kto wie, być może przy następnej aktualizacji, o ile ta się w ogóle pojawi, ta seria zostanie wtedy dodana. Tak czy inaczej, ja jeszcze raz gorąco polecam wszystkie te mody. Ogromny szacunek za zrobienie i udostępnienie serii modów Gothic trzy Animations Redone dla Timora jeden dwa trzy cztery. Wszelkie prawa autorskie do pluginów należą do jego twórcy. Dajcie znać, mory, co sądzicie o tych modach, jak wam się podobają te nowe animacje, będziecie je wgrywać i czy waszym zdaniem powinny one zostać dodane do następnej wersji modpacka. Czekam na wasze opinie i komentarze. Na koniec, jak wam się podobało, to będzie mi ogromnie miło, jak ocenicie ten materiał, zostawiając pod nim łapkę w górę, jak film się wam podobał, lub w dół, jeżeli nie. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, jak jeszcze tego nie robicie, a podobają wam się materiały, jakie tworzę i nie chcecie, żeby coś nowego do Gothica i nie tylko was ominęło. Ogromnie dziękuję za wszelką aktywność na kanale i pod filmami, mory, a na dzisiaj to tyle, bo bagienne ziele się już skończyło. Ruszam więc po kolejną porcję Mroku Północy od Fortuno, a wam życzę miłego podboju Myrtany, oczywiście ku chwale orków i Beliara. Do usłyszenia za tydzień, mory. Cześć!
Jesteś wielkim wojownikiem i zasługujesz na szacunek.